Siemano w środę. Ja zjechałem z pola, bo zaczęło wiać. Nie wiem, czy będzie widać po fladze. Wieje. Tu jest mój bolid z rozsiewaczem, którym przyjechałem. Miesza z tym. Siedzimy w Fendzie siedemset szesnaście. Stoi od tygodnia ponoć. Ponad, ponad, nie ponoć, tylko ponad. Jaki problem? Przekręcasz kluczyk. Prądu nie ma. Ale już mam miernik. I zaraz idę szukać przyczyny. Co się mogło stać? Akumulator sprawdzali. Ponoć jest dobry. No to działam. Widzimy się, jak uda mi się go uruchomić. Jak się nie uda, to dzwonimy po elektryka. To by było na razie na tyle. No i obeszło się bez elektryka. Znalazłem przyczynę. Patrzcie. Tu jak są te przyczyny zazwyczaj w Fendtach. To tu jest ten od zasilania. I co się stało? Pyk. Co się stało, że tu jest urwany plastik i mi wtyczka nie trzyma. Teraz patrzcie. Jeżeli ją włożę, to co, że mi wychodzi cały pręt. Odpalić. Świecę kontrolki. Odpalę, ale... O. Ale co z tego, że odpalę? Jak przekręcę teraz kluczyk i ruszę tą wtyczką. I co? Lipa. Musimy zamówić. Musimy zamówić. Już wam pokazuję. Jakby ktoś miał problem, to trzeba taką wtyczkę wymienić. I po awarii. A w międzyczasie jeszcze musiałem opryskać na próbę dziesięć hektarów pszenicy. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia.